Witam Państwa. W marcu jak w garncu, jutro będzie ciepło, a pojutrze znowu ochłodzenie. Proszę spojrzeć na zdjęcia satelitarne. Jutro Polska znajdzie się w pasie rozpogodzeń, ale w środę ponownie przybędą do nas kolejne chmury związane z niżem z nad Atlantyku. Do tej pory byliśmy w strefie frontów atmosferycznych i dlatego padał u nas deszcz i była mrzawka, ale już w dniu jutrzejszym wpływ na pogodę u nas w Polsce będzie miał właśnie ten wyż śródziemnomorski, dzięki któremu będzie trochę cieplej. Jutro najniższe temperatury będą panować w Islandii i w Norwegii, tam będzie minus 5 stopni. W centrum Europy ocieplenie plus 10, ale najcieplej będzie na południu Francji oraz w Hiszpanii plus 20 stopni. Przed nami noc pochmurna z niewielkimi opadami deszczu, zwłaszcza we wschodniej części kraju. Natomiast na zachodzie, proszę spojrzeć, większe rozpogodzenia i tu nie powinno padać. Temperatura w nocy wyniesie od 2 do 5 stopni. Jutro na północnym zachodzie będzie niestety pochmurno i deszczowo. Deszcz będzie padał zwłaszcza w Zatoce Gdańskiej. Więcej chmur na wybrzeżu, w Wielkopolsce więcej przejaśnień i mniejszy deszcz. Temperatura w tym rejonie wyniesie od 8 do 11 stopni. Na Warmii, Mazurach i Mazowszu również sporo chmur. Deszcz pojawi się zwłaszcza we wschodniej części tego regionu. Więcej słońca na Mazowszu. Temperatura od 6 do 11 stopni. Podobna sytuacja będzie na południowym wschodzie, a więc sporo chmur. Zachmurzenie duże we wschodniej części regionu. Na pozostałym obszarze więcej słońca, chociaż chmur nie zabraknie, również może pokropić deszcz. Temperatura od 8 do 11 stopni. Jednak najlepszą pogodę i najwyższe temperatury będą mieli mieszkańcy Śląska. Tutaj będzie najwięcej chwil słonecznych, nie powinno padać. Jeżeli pokropi, to tylko pod wieczór. Temperatura od 11 do 12 stopni. Ciśnienie jutro w południe w Warszawie wyniesie 1005 hektopaskali, a warunki biometeorologiczne będą niekorzystnie wpływały na nasze samopoczucie, zwłaszcza w Polsce zachodniej oraz wschodniej. W centralnej części kraju będą one obojętne, a temperatura odczuwalna będzie tym razem wyższa od tej faktycznej i wyniesie od 6 do 15 stopni. Warunki jazdy dla kierowców będą utrudnione przez poranne mgły i zamglenia. W ciągu dnia przez padający deszcz we wschodniej części Polski. Wieczorem deszcz pojawi się na zachodzie. I warunki jazdy dla narciarzy, proszę Państwa, niestety będą utrudnione przez padający deszcz, no i ocieplenie, a więc śniegu coraz mniej. I kolejne 3 dni, proszę Państwa, w środę będzie najbrzydsza pogoda, najwięcej chmur, opady deszczu. W czwartek brzydka pogoda pozostanie jedynie na wschodzie kraju, ale tam pojawią się opady deszczu ze śniegiem. W piątek rozpogodzenia prawie w całej Polsce. Niestety tylko na południu kraju jeszcze będzie padał deszcz ze śniegiem i będzie więcej chmur. A temperatury w środę wyniosą od 6 do 10, a więc jeszcze ciepło. Od czwartku ochłodzenie od 0 do 4 stopni. Ciśnienie gwałtownie skoczy i w piątek wyniesie 1020 hektopaskali. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.